Na sto tysięcy lajków tańczymy do Pati Nie ma nas, zabiłeś tę miłość.
Dziewczyny, ile razy na przestrzeni lat sytuacja życiowa, sercowa zmusiła was do przesłuchania piosenki Zabiłeś tę miłość, zabiłeś nas? A potem pytanie do ciebie, jak wylądowałeś w tym kultowym teledysku do kultowej piosenki?
Te, nie poznałaś mnie?
Teledysku? Jezus Maria, weź mi to pokaż!
Jesteś osiem lat młodsza.
Ja to muszę...
Zabiłeś tę miłość, zabiłeś nas.
Ty jesteś tam?
Przecież ja się tam migdolę z Pati.
Jezus Maria!
To jest twoje dzieciństwo?
Wygrałeś teraz tym, wiesz?
Ewela, ty wiesz, o którym kawałku mowa?
Boże, ja mu nie dam żyć cały tydzień teraz.
Tak. Pozdrawiamy serdecznie. Pati, sześćdziesiąt trzy miliony wyświetleń. Nara.
Boże, przecież to jest sztos! Ja nie wiedziałam, że ty jesteś taka gwiazda.
Znasz to? No widzisz, ja mam, doro- ja mam dorobek artystyczny, ja mam C V.
Sikora! Jezus Maria, to jest Sikora!
Nie poznała mnie, bo nie mam wąsa.
Ej, ale tak się... Ty tak umiesz?
Patrz. No. Widzisz jak... Ale widzisz, jak ja gram?
Człowiek wielu talentów?
No. Patrz, jak tu zdziwienie wygrałem.
Choreografii.
Błagam! Na sto tysięcy lajków tańczymy do Pati Nie ma nas, zabiłeś tę miłość.
Boże, i w tle poleci
No to to jest...
Zróbmy to.
ten teledysk.
Po takie challenge tutaj przychodzę, <laughs> dla takich momentów prowadzę te wszystkie wywiady, robimy to.
Błagam, Eska, zróbcie wszystko, żeby to się niosło.
To... Tak, proszę.
Please, chcemy zatańczyć do Pati Nie ma nas, zabiłeś tę miłość.